Nie zapłacisz mi za stronę, którą zbudowałem? Pożegnaj się ze swoim biznesem, domem i reputacją. Part jeden. Zdarzyło się to na początku lat dwutysięcznego roku. Kiedyś byłem niezależnym programistą front-end i guru optymalizacji pod kątem wyszukiwarek. W tamtych czasach znalezienie się na pierwszej stronie Google było całkiem proste. Wymiana linków była popularna, ale ryzykowna. Nigdy tego nie robiłem, ale miałem jedną witrynę, która miała poważny wpływ na ranking strony, ponieważ była powiązana jako zaufane źródło, bezpośrednio z jednej z najlepszych i najbardziej zaufanych witryn na świecie. Korzystałem z tej witryny dla najlepszych klientów, aby uzyskać ich pagerank i pozycję w wyszukiwarkach, przeskakując inne, starsze i bardziej zaufane witryny. Pewnego dnia zwrócił się do mnie ktoś, kogo nazwę Bob. Bob sprzedawał pakiety turystyczne. Potrzebował odświeżyć swoją podstawową, istniejącą stronę internetową ze złożoną witryną zbudowaną z dość trudnym kodem backendowym. Mogłem zrobić frontend, ale musiałem zatrudnić programistę backendu do zbudowania funkcjonalności. Bob miał ważną premierę za kilka miesięcy i musiał być gotowy. Zwykle proszę o dwadzieścia pięć procent depozytu z góry, ale Bob odmówił, ponieważ został oszukany przez ostatniego dewelopera i nie chciał stracić więcej pieniędzy. Od momentu poznania Boba moje przeczucie mówiło mi, że to się źle skończy. Problem polegał na tym, że potrzebowałem pieniędzy, a były one warte całkiem sporo dla mnie i dewelopera. Pominąłem depozyt, ponieważ obiecał, że zapłaci w całości, zanim produkt trafi na jego serwer. Bob się zgodził. Przez cały miesiąc pracowaliśmy dzień, a czasem całą noc, by zdążyć w terminie. Z jednym dniem w zapasie udało nam się i nigdy nie byłem tak dumny z tego, co osiągnęliśmy. Byłem szczerze podekscytowany, że mogę pokazać to Bobowi. Następnego dnia wysłałem link do mojego serwera testowego, a on zadzwonił do mnie, aby go omówić. Bob powiedział, że wszystko wygląda dobrze, ale obawia się, że wersja P H P na jego serwerze może być zbyt stara, by ją uruchomić. Zapewniłem go, że uruchomi, ale on powiedział, że za bardzo się boi, że tak się nie stanie i umyjemy od tego ręce. Chodziliśmy w te i z powrotem, ale on nalegał, aby strona została załadowana i przetestowana na jego serwerze, zanim wejdę na nią choćby złotówkę. Porozmawiałem z moim deweloperem. Jemu też się to nie podobało, ale zgodził się, abyśmy wgrali naszą pracę na jego serwer. Bob podał mi dane F T P i login do serwera, a ja wgrałem stronę. Powiedziałem mu, że strona działa, a potem nic. Wysłałem kilka e-maili, a następnie zadzwoniłem. E-maile pozostały bez odpowiedzi, a telefon przeszedł na pocztę głosową. Przeczuwając poważny problem, podbiegłem do komputera, odpaliłem program F T P, by usunąć naszą pracę z jego serwera i... Dostęp zabroniony.
Zablokował nas, a następnego dnia udostępnił naszą pracę. Przez kilka dni próbowałem się dodzwonić, aż pewnego ranka odebrał telefon i powiedział: słuchaj, nigdy ci nie zapłacę i nic nie możesz na to poradzić, po czym Bob się rozłączył. Wściekłość to dobre słowo na określenie moich uczuć, trząsłem się, wciąż trzymając telefon w dłoni. Przez następną godzinę mój wachlarz wykrzykników stawał się coraz bardziej skomplikowany. Gdy tak siedziałem i zastanawiałem się, co zrobić, dotarło do mnie. Zemsta będzie moja. Zarejestrowałem nową nazwę domeny, która była nazwą domeny Bob's Travel plus Sucks na końcu. Jeśli strona Boba nazywała się bobstravel kropka com, ja kupiłem bobstravelsucks kropka com. Przesłałem naszą pracę, w zasadzie dokładną kopię jego strony na żywo, do mojej nowej domeny. Użyłem mojej potężnej domeny z MegaPageRank, aby połączyć ją z moją nową domeną. W ciągu miesiąca moja witryna wskoczyła ponad jego witrynę w Google dla każdej możliwej frazy wyszukiwania, której można by użyć dla pakietów, które sprzedawał. Bez względu na to, co wpisałeś, moja strona była pierwszym wynikiem, a jego była zawsze poniżej mojej. W ciągu tego miesiąca stworzyłem drugą stronę internetową, która zawierała pełne imię i nazwisko Boba z Sachs na końcu. Na tej drugiej stronie opu to, co się stało, zrzuty ekranu jego e-maili i ostrzegałem wszystkich, jakim jest oszustem. Bob miał dość nietypowy pierwszy i ostatni raz. Ponownie w ciągu miesiąca moja strona znalazła się nad jego osobistą witryną. Potem o wszystkim zapomniałem.